Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, teraz dam Wam przekaz, który dotyczy absolutnie wszystkich, bez wyjątku. Dlaczego? Dlatego, że każdy z nas ma jasną i ciemną stronę. I tylko pytanie, czy my akceptujemy to i to, po prostu przyjmujesz siebie takim, jakim ty jesteś, nie wypierając tego, że masz w sobie tą ciemną stronę, lub jestem biały i puszysty. I na ten temat będzie przekaz. Fenomen Strażnik Progu. Poznaj siebie, wyryty na bramie świątyni. Wielu poszukiwaczy doświadcza obecnie zderzenia ze swoimi ciemnymi stronami. Spotkanie z cienistymi stronami może być trudnym procesem. Duchowe pogłębienie spotkania ze zjawiskiem zwanym Strażnikiem Progu jest ważnym elementem procesu budzenia świadomości. Kiedy pojawia się więcej światła, ciemna część duszy, do której wcześniej nie padało światła, objawia się, zaburzając poprzednią równowagę. Strażnik progu to nie jest instancja karna, ale pomoc dla poznania, więc my, idąc na spotkanie ze światłem, musimy oświecić naszą ciemność. Przygotowani ludzie patrzą do wewnątrz, nie rzutując swoich cienistych stron na innych. I pomimo tego, że wiele używa starożytnych narzędzi takich jak astrologia, numerologia, układ tarota lub wchodzi w interakcję z kryształami, wyzwania ciemnej strony są nieprzewidywalne w nowych energiach. Nad drzwiami świątyni w Delfi było napisane: człowieku, poznaj siebie. Człowieka zawsze przyciągało nieznane, jakby była tajemnica i trzeba było ją rozwiązać. Ciekawość i zaangażowanie pomaga szukać nietrywialnych sposobów poznania, ale nie zawsze dochodzimy do zrozumienia ogólnego obrazu tego, co się dzieje. Wszystko zmieniło się tak szybko, że poprzednia wiedza stała się przestarzała, a my jej ślepo ufamy.
A potem pojawia się uczucie zawieszenia, jakby wszystko zamarło i się nie rusza. Zjawisko to zwane strefą progową przełącza skupienie ze świata zewnętrznego na wewnętrzny, jakby zapraszała do zagłębienia się i wejścia w strefę nieświadomości. Tam, gdzie mnie tam nie było, nic o tym nie wiem, to nowe uczucie, w którym twoja uwaga nie była wcześniej obecna. To miejsce na początku powoduje niepokój i zamieszanie. Dotychczasowa wiedza nie działa. Spotkanie z ciemną stroną może być trudnym procesem, a próg jest miejscem spotkania światła i ciemności w nas. Wiele osób doświadcza obecnie konfrontacji ze swoimi ciemnymi stronami. Spotkanie z ich aspektami jest przytłaczające jak wyzwanie. To duchowe zanurzenie ujawnia wszystkie nasze przejawy, które wcześniej nie zostały zaakceptowane i wyparte w podświadomość. Potępialiśmy je, uciekaliśmy przed nimi, rekompensowaliśmy im to czymś bardziej atrakcyjnym. Szukaliśmy poprawnych zasad i staraliśmy się być dobrze. Można powiedzieć, że są tam przechowywane nasze traumy, nawet te, których nie pamiętamy. Wszystko, co nam przeszkadzało, sami wrzucaliśmy do ciemnej strefy. Nie byliśmy gotowi to zmienić. Nie zawsze rozumieliśmy znaczenie tego, co trzyma naszą ciemną strefę duszy. Ale smak lepkich emocji strachu i wszelkiej negatywności tam pozostał. I kiedy wpuszczamy tam więcej światła, pozwalamy mu być. On prowadzi nas do progu. Zjawisko znane progiem przeszło przez wszystkich oświęconych mistrzów. Pojawia się strażnik progu, który podkreśla, przypomina, podnosi ważne fragmenty z głębin nie po to, by oskarżyć, ale jako środek rozpoznania z wołaniem o pomoc w uzdrawianiu własnych ran duszy. W istocie jest to święte miejsce dla naszego dialogu między jasną a ciemną stroną. Rozpoznanie każdej z nich o ważnym momencie objawień. Objawienie dla siebie to nieskrępowana zaprzeczeniami szczerość, więc nie rzutujmy naszych ciemnych stron na innych, aby się wyleczyć. Strażnik progu działa jak smok, wykorzystując pasję i mądrość, używając szczególnej odwagi.
aby spojrzeć swojej prawdzie w oczy. Smok swoim ognistym oddechem podnosi wszystkie ukryte demony, które sami nakarmiliśmy. Czas ich puścić. Świadomość jest zawsze dostarczana z miłością i życzliwością, nigdy z osądem lub gniewem. To, co nam służyło wcześniej, stwarzając przeszkody i dramaty, po uświadomieniu sobie przyjmujemy jak wyciągnięte lekcje życia. To, co pomogło nam się rozwijać i zdobywać doświadczenie, zmieniło nas, a także zmieniło naszą przeszłość. Nasza przeszłość zmienia się, gdy zmieniamy stosunek do niej, wybierając ziarna prawdy o sobie i oddzielając je od śmieci. W ten sposób zdobywamy naszą mądrość. Moi drodzy, ja jeszcze chcę dodać na koniec do tego przekazu, kiedy wzrośnie wasza świadomość do momentu, że jest tylko teraźniejszość, zresztą jej też nie ma, że nie ma żadnej przyszłości, że nie ma przyszłości, to niczego nie trzeba będzie zmieniać, nie trzeba będzie siedzieć w tych traumach tak zwanych z dzieciństwa i poprzednich wcieleń, bo kiedy ta świadomość, wasza świadomość będzie wiedziała, że nie ma poprzednich wcieleń, nie ma niczego oprócz Niego, czyli Boga, a reszta to jest iluzja. Dalej ten temat nie ciągnę. I jeszcze jest za wcześnie. Z wami była Irina.